Poradnik dla kobiet. Pięć prawd o facetach. Tego o nich nie wiesz, czyli o relacjach damsko-męskich. Autor Laura De La Love. Czyta Artur Smołucha. Od autorki. Odkryję przed wami pięć prawd o facetach. Trochę mogę was zdziwić odważnymi wnioskami opartymi na historiach sytuacyjnych i doświadczeniu życiowym. Te rozważania pomogą wam zrozumieć myślenie przeciętnego faceta, a przy okazji zyskać przewagę strategiczną w relacjach damsko-męskich. Wszystkie moje analizy kieruję do kobiet, aby mogły uchronić się przed przebiegłością mężczyzn, którym nie zawsze zależy na miłości. Prawda numer jeden. Facet nie potrzebuje kochać kobiety, aby iść z nią do łóżka. Dla niego seks to tylko seks, nie zawsze łączy to z miłością. Facet zmieniający łóżka kobiet jak skarpetki to w społecznym rozumieniu playboy. Nikt go nie potępia, nikt go nie obgaduje, nie słyszy określenia, że się puszcza. On po prostu korzysta z życia. Natomiast kobieta zmieniająca mężczyzn jak skarpetki to zdzira, dziwka, puszczalska, delikatnie mówiąc, pani lekkich obyczajów. Kobiety są w społeczeństwie surowiej oceniane. Natomiast wszelkie przelotne romanse mężczyzn traktowane są jako element męskości i powodzenia. Skupmy się nad poruszaną prawdą. Facet nie potrzebuje kochać kobiety, aby iść z nią do łóżka. Dla niego seks to tylko seks. Te słowa były usłyszane przeze mnie podczas degustacji kawy w pewnej krakowskiej kawiarence. Dwie kobiety w średnim wieku rozmawiały ze sobą i właśnie jedna z nich wypowiedziała te słowa. Było to takie typowe babskie spotkanie, ploteczki, zwierzenia. Ta rozmowa wyglądała mniej więcej tak. Wiesz, podejrzewam, że mój mąż mnie zdradza z koleżanką z pracy. A przestań opowiadać głupoty. Przecież twój mąż cię kocha. Zawsze to powtarza. I na właśnie takie pocieszenie od swojej przyjaciółki kobieta, pełna obawy, że jest zdradzana przez partnera, odpowiedziała. A ty myślisz, że facet potrzebuje kochać kobietę, aby iść z nią do łóżka? Dla niego seks to tylko seks. Nie zawsze łączy to z miłością. I właśnie ta kobieta w małej kawiarence, jakby ze smutku zajadająca lody czekoladowe, utwierdziła mnie w moich przekonaniach, z którymi się z wami dzielę.